W trzecich Heroesach spędziłem spokojnie tysiące godzin. Zbierałem złoto, rtęć, kamienie i drewno. Kopałem dupy krasnalom ogrodowym ze znienawidzonego przeze mnie bastionu, mordowałem diabły z nosem wielkim jak klamka od zachrystii, czy w końcu posyłałem setki diablików na pewną śmierć. No bo przecież chuje były najtańsze i szybko można było je zastąpić jeszcze większą armią. Zajmowałem zamki, zajmowałem tartaki i no spierdalać przed smokami też się kilka razy zdarzyło. Przez długi czas nie widziałem sensownej konkurencji dla cudownej trójeczki, bo niby pojawiały się takie gry jak Disciples, czy tam Apostołowie, jakich możemy znać, ale niezależnie od tego, jak dobre by nie były, to ja zawsze prędzej czy później wracałem do kochanych Heroesków i grając zamkiem rozpierdalałem każdego, kto stanął mi na drodze. Ostatnimi czasy pojawił się w końcu, że tak powiem, dobry zamiennik Heroesów. Pikselowata gra o nazwie Heroes Hour, jednak po początkowych zachwytach dość szybko została wtrącona do lochu odinstalowanych gier. Nie powiem, że to był zły tytuł, ale jednak wczesny dostęp czuć było tam mocniej niż moje skarpety po 10-godzinnej zmianie w niemieckim Januszeksie. Jako fanatyk jedynych słusznych Heroesków z numerem 3 bałem się, że już nigdy nie pojawi się gra, która wciągnie mnie za mordę równie mocno. Pogodziłem się już z tym, że jestem wręcz skazany na ten tytuł, że do końca życia będę popierdalał po mapie jako ekipa z zameczku, bo nic poza Heroesami mi tak mocno nie smakuje. Aż tu nagle...
With grim conviction rose Cecilia of stout heart to crush rebellions and push back another upstart. Lady Hammond claimed her settlements. Settle it, we begin.
Tak, po dekadach panowania gry z funkcją płonących pośladków nareszcie doczekałem się czegoś, co godnie mi ją zastąpi. Songs of Conquest już od pierwszych zapowiedzi sprawiało, że siedziałem przed ekranem z oślinioną mordą, dotykając się w okolicy krocza. Jednak miałem w pamięci to, że różne gry próbowały pobić geniusz Heroesów, ale ja w końcu i tak zawsze do nich wracałem. Tym razem... A chuj, nie umiem budować napięcia, więc powiem tylko tyle, że gra, o której dziś będę seplenił, skradła mi serce i sprawiła, że pierwszy raz w życiu czuję, że mój związek z Heroesami stoi pod znakiem zapytania.
I to tym razem chyba tak na serio, bo Songs of Conquest bierze to, co pokochałem w serii spod szyldu magii i mocy, a przy okazji dodaje sporo od siebie. Zacznijmy od tego, że omawiany zawodnik to gra we wczesnym dostępie. Chciałem to zaznaczyć już na początku. W przeciwieństwie jednak do wspomnianego wcześniej Heroes Hour nie skąpi nam zawartości, bo jest tutaj co robić. Mamy kampanie, które naprawdę robią wrażenie i są cholernie ciekawe, mamy tryb potyczek, mamy tryb sieciowy i tak, mamy gorące pośladki, więc możemy grać z kolegami przy jednym komputerze. Do tego wszystkiego dochodzą mapy społeczności, czyli te, które tworzą inni gracze, a na dokładkę edytor map. Ja bawiłem się nim osobiście tylko przez krótki moment, bo niestety architekt ze mnie jest wybitnie chujowy i planowanie idzie mi jak krew z dupy gościa, który zrobił przysiad na słoiku. Zostawiam więc opcję tworzenia innym graczom, a ja sam będę zwyczajnie po chamsku korzystał z tego, co robią inni. W Heroeskach w sumie też tak zasysałem cudze mapy, więc nic się nie zmieniło. Sama formuła jest tym, co wszyscy znamy i kochamy. Popierdalamy po mapie, zajmujemy cudze włości, kopiemy dupy przeróżnym pokrakom, zdobywamy siłą akty własności kopalni wszelakich i dążymy do tego, żeby być największym kozakiem i rozpierdalatorem na danej mapie. Niby są to Heroeski, ale zrobione inaczej. Niby inaczej, ale kurwa równie cudowne. To, co mi się cholernie podoba, to to, jak wygląda tutaj rozbudowa miasta. Na początku mamy jedynie mały zameczek, taka kurwa twierdza w wersji meliniarskiej ze wschodniej 56 w Łodzi, gdzie psy dupami szczekają, a miejscowa ludność żywi się wszami z własnej głowy. Po czasie inwestujemy swoje zasoby, aby ruiny zamieniły się w wielki zamek, którego pozazdrościć nam będzie każdy sąsiad w okolicy. W przeciwieństwie do Heroesków tutaj nie budujemy wszystkiego wewnątrz zamku, bo w miarę jego rozbudowy zyskujemy dookoła naszej potężnej twierdzy miejsca, w których możemy postawić tartak, kamieniołom czy budynki, z których pozyskamy siłę roboczą do napierdalania złodupców po mordach. Na mapach dodatkowo są tak zwane osady, które po tym jak je przejmiemy, służą za swego rodzaju wiochy. Obok siedziby sołtysa, takiego zadupia na Wypizdowie, możemy postawić także kilka budynków, więc nic nie stoi na przeszkodzie, aby sobie z takiej wioski stworzyć, nie wiem, obóz karny do pozyskiwania surowców albo coś na kształt koszar, gdzie będzie można rekrutować nowe jednostki. Trzeba jednak uważać, bo na większych mapach takich osad jest dosyć sporo, a wróg nie śpi. Jeśli więc macie zapędy do przejęcia całego świata, to miejcie na uwadze, że wasze wioski są kuszącym kąskiem dla innego gracza na mapie i przyjdzie wam się często bronić. Chyba że nie lubicie swoich poddanych, wtedy chuj im w dupę, niech ktoś inny się nimi zajmuje, ale wiadomo, hajs się nie będzie zgadzał tak jak wcześniej. Sama walka to coś, co szybko ogarnie każdy, kto choć trochę zna Heroeski.
Zasady są podobne co w naszej kochanej trójeczce, jednak zasadniczą różnicą jest tutaj magia. To, ile czarów będziecie mogli pierdolnąć podczas walki, zależy od tego, jaką ekipą się bujacie po mapie, bo każda jednostka ma swoje własne punkty, które na tą właśnie magię wpływają. I ten system jest naprawdę spoko. W przeciwieństwie też do Heroesków tutaj nie jest tak, że największym kozakiem na świecie to jest zawsze ten, kto ma największy numerek kurwa pod nogami. Nie jest też tak, że produkujecie jednostki bez końca, tworząc ludzika, który składa się z 1000 innych ludzików. Bardziej wpływ na to mają statystyki, ulepszone wersje danych ancymonów, czy w końcu badania, które można przeprowadzić w odpowiednich budynkach. W walce trzeba też ruszać głową, bo taktyka ma tu naprawdę duże znaczenie. Na planszach mamy przeszkody, mamy wzniesienia, więc trzeba odpowiednio rozstawić wcześniej swoich rozpierdalaczy. Warto też uczyć się swoich podwładnych, bo na przykład tacy chłopi z kuszami nie są maszynami do zabijania i co strzał muszą tą wspomnianą kuszę przeładować, a wtedy są bezbronni i zwyczajnie łatwo im spuścić w pierdol. Naszego dowódcę, zwanego tutaj powiernikiem, także rozwijamy, co ma duży wpływ na walkę, czy to, ilu podwładnych może się do nas przyłączyć jednorazowo. Ostrożnie jednak, bo dobrze wytrenowanego powiernika łatwo stracić, gdy się zagapicie, a jeśli nie będzie was stać na jego wykupienie po śmierci, to biada wam, kurwa, biada wam. Strata takiego dziada, który trenował przez 100 tur, naprawdę boli, a wyszkolenie nowego patafiana nie dość, że jest kosztowne jak cholera, to przy tym czasochłonne, a jednostki na mapie w miejscu nie stoją i też stają się potężniejsze. Tak samo jak jednostki na mapie, tak samo i oprawa jest mocna. Niby jest tutaj pixel art, który osobiście mi już zaczyna mocno brzydnąć, jednak w tym przypadku jest to pixel art, nad którym widać, że siedział ktoś, kto zna się na rzeczy. Nie jest to oprawa rodem z, znowu muszę o tej grze wspomnieć, Heroes Hour, gdzie wszystko wyglądało tak, jakby ktoś grę przeportował z Pegasusa. Mapy są prześliczne, jednostki świetnie zaprojektowane i cudownie animowane. Minusem dla niektórych może być to, że czasami lokacje są tak wypełnione przeróżnymi pierdołami, że trzeba mocno skupić wzrok, żeby znaleźć drogę dalej. Mi osobiście jednak to jakoś tam nie przeszkadza, bo nauczony Heroeskami i tak muszę odkrywać każdy skrawek ziemi, więc siłą rzeczy wsadzam swoją mordę pod każdy jeden kamień. Mimo że Songs of Conquest to wczesny dostęp, to jakoś kurwa tego nie widać. Jasne, są na przykład jakieś drobne wpadki w tłumaczeniu, jednak jest to coś, o co naprawdę nie sposób mi się przypierdalać, bo nijak nie wpływa to na odbiór gry. Niejedna gra w wydaniu premierowym może przy omawianym tytule wsadzić ze wstydu łeb w piach jak jakiś kurwa jebany struś. I jeśli trzecie Heroeski są waszą miłością, jeśli tak jak ja straciliście tysiące godzin życia budując zamki i walcząc ze smokami, To naprawdę szczerze, z ręką na swoim zjebanym sercu, mogę wam powiedzieć, że Songs of Conquest wyrwie was z kapci, da buziaka w czółko i no, Hiroski będą smutne, bo przez pewien czas na pewno do nich nie wrócicie. Mówił do was wulgarny gracz.